Ej, <clears throat> ej, dzisiaj się lipa, stary, wydarzyła. Bo zobaczcie, nagrałem film, nie? Ogólnie nagrałem film z takiego motocykla, co chciałem na licytację charytatywną wystawić, tylko że jest... Sytuacja jest taka, że na Allegro nie można wystawiać, kurwa, rzeczy związanych z motoryzacją na licytację. Nie możesz wystawić samochodu, quadu, kurwa, motocykla. Nie, nie da się wystawić na licytację. Możesz to wystawić, owszem, za jakąś cenę bazową. Allegro i link do Motomoto, no ale no właśnie na Allegro nie można robić licytacji. Zobacz, stary. Patrz. Pisałem, dzwoniłem zresztą dzisiaj do, do Allegro, do siepomaga i tak dalej, żeby, bo to taka zbiórka jest siepomaga. Napisałem do Allegro, cześć, oni, dziękujemy za kontakt, administratorem twojej danej jesteś tam coś tam, aby połączyć się z właściwym doradcą, powiedz tam, jaka jest twoja rola w zgłaszanej sprawie. Ja sprzedający, bo było do wybrania kupujący, sprzedający. I czego dotyczy twoja sprawa, możesz przesuwać listę tematów w lewo. Zignorowałem to. I oni, dzień dobry, tu Ewelina, właśnie zapoznaję się ze sprawą, proszę o chwilę cierpliwości, jak mogę pomóc? A jeszcze o sprawie nie napisałem, więc mi kurwa jakiś, jakąś ten, jakąś przygotowaną templatkę mi kurwa tutaj zajechała. Ja mówię, to fajnie, że się zapoznajesz, jak jej nie opisałem. <laughs> Ja się nie pierdolę, stary, w takich sytuacjach. Ja chcę wystawić motocykl na licytację i ta strona jest tak nieczytelna, że nie mogę. No bo zobaczcie, dzisiaj tutaj, dzisiaj tutaj, dzisiaj to próbowałem tutaj wystawić. W ogóle na Allegro się nie dało i była ta, i była, i tylko na Allegro lokalnie, nie? No ale patrzę, wiesz, przechodzę tutaj, przechodzę tutaj okienko dalej i nie ma tego, nie? Nie, nie ma jak licytację dać. No to mówię, no dobra, to napiszę, nie? Zobaczymy. Próbuje pan wystawić licytację na Allegro lokalnie czy Allegro kropka p l? No ja jakkolwiek. Rozumiem, w przypadku obu platform oferty motoryzacyjne dotyczące samochodów czy motocykli może pan wystawić jedynie w formie ogłoszenia, czyli z podaną ceną i koniecznością kontaktu z panem, aby doszło do transakcji. Nie ma możliwości dodania do nich opcji licytacji. I, i wiecie, z racji tego, że zobaczyłem sobie potem, bo sobie czytałem, nie? Że jest taka strona jak Allegro Charytatywni i że tu można zbierać na, na jakąś zbiórkę, nie? I wpisałem siepomaga, bo ta zbiórka jest na siepomaga i zauważyłem, że można jakby tutaj pod jakąś tą się podpiąć. Tylko akurat, akurat ta, ta zbiórka, gdzie ja, gdzie ja, na, na którą ja bym chciał pieniądze zebrać, to jej tutaj nie było. Więc zadzwoniłem na siepomaga i się okazało, że żeby, że oni owszem ją mogą dodać na Allegro Charytatywnie, tylko jakby właściciel zbiórki, czyli rodzice w tym wypadku, yy, powinni, powinni się z nimi skontaktować i oni to wrzucą na, yy, na Allegro Charytatywni, nie? To się dowiedziałem w międzyczasie, jak tutaj rozmawiałem. Napisałem Allegro Charytatywni też i dostałem odpowiedź. Nie ma możliwości wystawienia oferty w kategorii motoryzacja, motocykle i kłady na cele charytatywne. Czy jesteśmy w kontakcie?
No i napisałem, to jak mam zlicytować motocykl na cel charytatywny? Przykro mi, jednak nie jest to możliwe. Nasz regulamin posiada listę kategorii wykluczonych z ofert charytatywnych i motoryzacja, motocykle i kłady jest jedną z nich. Czy ma pan dodatkowe pytania? Gdyby takowe się pojawiły, zapraszam do ponownego kontaktu. Tymczasem dziękuję za rozmowę, życzę miłego popołudnia. Cześć serwis, każda informacja zwrotna jest dla nas cenna. Będziemy wdzięczni, jeśli poświęcicie. No i tu jakaś ankieta. Więc yy, strasznie się stary wkurwiłem, bo, bo chcę wystawić stary motocykl na, na cel charytatywny, jak Gola robił licytację na malucha. A właśnie, jak, gdzie Gola zlicytował malucha? A na zrzutce to zrobił? Okej, no dobra. <clears throat> No to spoko, to zrobimy to na zrzutce w takim razie. No. Bo to taki motocykl ogólnie będzie. On ma tysiąc trzysta przebiegu. Już wam tu pokazuję, jakie ten. On, on tutaj niedawno był stary. Czyli ja za niego zapłaciłem. Ja za niego zapłaciłem dwadzieścia pięć tysięcy czterysta. Jeszcze tutaj został dodany, a tu ostatnio na renowacji był stary, cztery tysiące sześćset złotych, żeby wymieniłem kierownicę, jakieś śruby i tak dalej, bo, bo chciałem, żeby wszystko było jak fabrycznie nowe, więc trochę, trochę, na, trochę zapłaciłem. On też, on został też jakiś, w jakieś powłoki kurwa zabezpieczony i tak dalej, więc jakby motocykl, no tak kurwa funkelnówka, nie? Jeszcze akrapa tutaj za trójkę dołożyłem. Mam w sumie nawet ten O G wydech, który był nigdy nieużywany. To ciekawe, czy na tym zrzutka można normalnie samą zrobić, czy trzeba do nich napisać. No nie no, no to myślę, że raczej jak do nich napiszę, to nie będzie problemu, nie? Jutro się do nich zadzwoni w razie czego. No. No tu jest historia opisana, trochę tam po, pomówiłem o tym motocyklu. Trochę się przejechałem. Pokaż nagranie z boiska, jak to chodzi. A też o tym powiedziałem. O, zobacz.
Na którym w pierwszym dniu wywróciłem się na trawie.
Wiedziałem.
Ale spokojnie, nie jest uszkodzony, wszystkie te plastiki i tak dalej zostały w autoryzowanym serwisie wymienione na nowe.
<laughs> Trzy tysiące złotych mnie ten upadek kosztował, stary. <laughs> No. <laughs> Wiecie jak, wiecie jak mnie noga potem bolała?